No dobra, witam jeszcze raz ponownie wszystkich serdecznie. U mnie dzisiaj na warsztacie. Pamiętacie radyjko, które robiliśmy na Free Energy? Wiecie, że gra cały dzień i bateria jak była naładowana, tak jest naładowana. Wygląda to w ten sposób. Tu jest panel słoneczny wklejony na taki klej, klej, który klei też stal, taki uzupełniacz do aut. <clears throat> Jak widać gra, ale nie w tym. Ten film będzie odnośnie cewki Tesli, którą właśnie wykonałem. Nawinąłem to półtorówko przewodem, dwoma przewodami, czarnym i pomarańczowym, żeby było widać, że no, które końce uzwojeń do czego mają służyć. Tutaj mam taki sobie malutki schemacik narysowany tego ustrojstwa, czyli taki prosty generator. No i wytłumaczymy może, no, bo tu ludzie robią, widziałem na YouTubie różne eksperymenty, o co tu chodzi. Z tego, co zauważyłem, sorry, radyjko sobie gra, niech sobie gra. Poczekajcie, mam coś tu. Zasięg uciekł. Wystarczy chyba zbliżyć, no. Jeszcze cewka nie włączona, a radio szaleje, nie? No. No dobra, ale to nie o to chodzi. Słuchajcie, to nie jest tak, że ilość zwojów nie jest ważna. Jest bardzo ważna. Grubość drutu też jest bardzo ważna. To tak jak w każdej jednej indukcyjności, w każdej jednej cewce. Ja tutaj zastosowałem tranzystor, który przynosi 400 MHz, tam bodajże pracuje tam z 12 W w tej chwili pobór miał. Dwa rezystorki 1 kiloomowe po prostu, żeby dopasować prąd na bazę, żeby go wysterować, żeby nie ciągnął za dużo z zasilacza. I to jest tak. Do czego doszedłem? Jeszcze na razie nie mam drugiej części tej cewki, po prostu tego drugiego krążka, który się kładzie na to i będzie odbierał te napięcie. To nie jest tak, że zostały wymyślone jakieś tam zakazane cuda, no zakazali tego, no bo to emituje po prostu takie fale, Praktycznie niekontrolowane. Zakłóca, może po prostu zakłócić na kilkadziesiąt albo nawet na kilkaset kilometrów radio, no. Nie tylko radio. Po prostu zróbmy tak, doświadczalnie. Sobie gra radyjko, włączam zasilanie. Na zasilaczu mam pobór w tej chwili pół ampera. Napięcie na zasilaczu jest, sprawdźmy, 14,9 V. Pół ampera to mam gdzieś około 7,5 W. 7,5 W mocy. I teraz tak, nie wiemy na razie, na jakiej częstotliwości to pracuje. 7,5 W mocy emituje ten krążek jako antena. I teraz tak, mamy tutaj obok częstotliwościomierz z sondą. Częstotliwościomierz i przyłóżmy do bazy tranzystora. Będziemy widzieć na częstotliwości 2 i 400. Oczywiście radio zostało zakłócone, bo już robię jako antena. 2 MHz, 2,5 MHz praktycznie. Przyłóżmy teraz do kolektora. O, od razu jest od kolektora słychać zakłócenie w radiu. Mamy 2900. Mamy prawie 3 MHz. Niedługo na 3,5 MHz wyjdziemy na krótkofalarskie pasmo. A teraz tak, przyłóżmy do wyjścia cewki. Też nam zakłóca radio. Dalej mamy pół ampera poboru prądu. Mamy 900, niecałe 1 MHz. Czyli w sumie tak naprawdę nie wiemy, co ten sprzęt nam zakłóca. I jeszcze inaczej. Długość tego przewodu na tej cewce powinna być identyczna, ponieważ jest to generator, na tej zasadzie działa według schematu. Tu mam taki rozrysowany schemacik, tak jak to było, tak pi razy oko, gdzieś tam z internetu. A tutaj sobie rozrysowałem początki cewek, jak to jest wszystko podłączone. No i prosta sprawa, tranzystor, jest to przełącznik, nic poza tym. Jeśli podam tutaj jakieś tam napięcie na bazę, no to on mi tą cewkę zewrze do masy. Czyli jeśli tu mamy plus, tu mamy minus i podajemy przez tą cewkę plus, no to początek cewki prawoskrętnie jest w tą stronę. Kierunek fali magnetycznej.
Jest w tą stronę, tak samo tej drugiej mamy w tą stronę. I jeśli one są razem z sobą sprzęgnięte, tak jak tutaj, zwój przy zwoju, tak jak widać tutaj na tej cewce, zwój przy zwoju blisko siebie, to nie potrzebują rdzenia. Takie uzwojenie niczym się po prostu nie różni od zwykłego transformatora, tym, że nie posiada rdzenia. Przy niskich częstotliwościach, żebyśmy chcieli zrobić niskie częstotliwości, wtedy tych zwojów byśmy naprawdę musieli bardzo dużo nawinąć. Praktycznie ta cewka miałaby też oporność prawie 8 ohmów. Wyłączmy, bo zakłóca nam radio. A już mi ręka zaczęła cierpnąć. Aż tak niedobrze się robi. <clears throat> I teraz tak. Na czym tam skończyłem? Aha, na tym, że ta cewka nie potrzebuje rdzenia. I przede wszystkim jest tak. Puszczamy plus przez tą cewkę, czyli cewka idzie w jedną stronę. Fala magnetyczna. Zróbmy to w ten sposób, może to narysujmy, będzie jeszcze łatwiej wam to wytłumaczyć. Na jakiej zasadzie to działa? To jest w ten sposób, że z tej cewki wychodzi kierunek w tą stronę, nie? A jeśli razem te początki winiemy, to z drugiej cewki też wychodzi w tą samą stronę. I teraz tak, jeśli puszczamy plus przez tą cewkę na bazę, tu tranzystora, otwiera się, bo dopóki tu przejdzie, każda cewka ma swoje te opóźnienie i przechodzi tak, sygnał tu zwiera tą cewkę. Ta cewka, będąc w pobliżu tej cewki, zabiera to indukcyjność, czyli zaczyna być spadek napięcia na bazie i automatycznie ona już jest ta otwarta i automatycznie zamyka tranzystor. Zamyka tranzystor i znowu ta cewka znowu jest aktywna. Puści na tranzystor, ta się robi aktywna, od tej zabiera indukcyjność. I tak na przemian. I to pracuje z taką częstotliwością, jaką jest cewka ma pojemność i indukcyjność. Czyli obwód LC, to taki znany nam już dawno z radii Mamy L, mamy kondensator, mamy cewkę. I na tej samej zasadzie jest tutaj, tu nie ma kondensatora fizycznie, ale ta indukcyjność między tymi dwoma cewkami występuje. To tak jak nawinąć kondensator, nie wiem, czy pokazywałem gdzieś tam, może na jakimś filmie rozbierałem kondensator, jest to, no nawet na schemacie jest to napisane, są dwie powierzchnie. Czy to będzie blacha, jak w kondensatorze, czy to będzie pazłotko, jak w elektrolitach, czy to będzie drut, to też to jest kondensator. I to jest nic innego jak generator. I to generator bistabilny, czyli niezależny, znaczy zależny jeden od drugiego, podwójny, nie? No i cóż, no, schemat bardzo prosty, jeden tranzystor, praktycznie każdy jeden transformator można w ten sposób wykorzystać jako transformator z dwoma identycznymi uzwojeniami, jako przerzutnik. Nie jest to przerzutnik Schmidta, bo przerzutnik Schmidta ma dwa tranzystory i między sobą dwie pojemności i na zmianę ładuje raz jedno, raz drugo, raz jedno, raz drugo, aż stan zatknięcia pojawi się na bazie, nie? A tutaj mamy w ten sposób wykorzystany, też mamy pojemność jedno i dwie indukcyjności. I cała filozofia, no. Fakt, że to promieniuje w niewiadomym kierunku przede wszystkim, znaczy kierunek to można ustalić, bo to będzie, jeśli mamy nawinięto w prawą stronę, no to będzie promieniować do góry, jeśli w lewą stronę, to do dołu cewki, jeśli odwrócimy cewkę, to się zrobi nam prawa strona, czyli będzie do góry i żadnej filozofii nie ma. Tak samo pręty ferrytowe, stare anteny, znaczy ja tutaj sobie założyłem cewki, to kombinowałem taki transformator zrobić. O, już się wymazałem moim pisadłem, się wylało. Nie wiem, czemu tak się pieni, co tu się stało z tym moim mazakiem. A taki fajny był cienkopis. No ale to już nieważne. No i cóż, sprawdźmy jeszcze raz, czy to jest faktycznie... Słuchajcie, co się dzieje w radiu. Wyłączę. Radio ustawione na 101,4 w tej chwili, to Zetka bodajże leciała.
Też zakłóca. No dobra, i teraz tak. Częstotliwościomierz podpięty. Sprawdzamy na bazie tranzystorka.
Men in Black to pierwszy solowy przebój Willa Smitha i jednocześnie piosenka z wielkiego przeboju kinowego Faceci w czerni.
Mamy dalej 2,4, czyli
Polskim przebojem okazał się film Killer z Cezarym Pazurą w głównej roli, z muzyką elektrycznych gitar i wieloma pamiętnymi rolami, m.in.
nasza fala nośna <laughs> jest na częstotliwości 2,4,
Jerzego Stuhra i Szymona Majewskiego.
2,460, 470 to 2,500.
No i ze świata dochodziły nas coraz to nowe rekordy biletu z filmem Titanic.
Widzicie? Czym zbliżę rękę do cewki, tym się zmienia częstotliwość.
Ale u nas ten film miał premierę dopiero w lutym następnego roku.
O, w tej chwili położyłem rękę, to mam prawie 3.
Również w następnym roku premiera gazety swoją 21.
Odsunę się od cewki, mam 2300.
płytą w wiosce Babylon ukazała się we wrześniu 1997 i z której Everybody Steal My Lady
Czyli tak naprawdę dokładnie nie wiadomo, można tylko pi razy oko mniej więcej przeliczyć. I teraz tak, cały ten zysk, wyłączmy te radyjko, tak cały dzień grało, fajnie się zrobiło, także jedno, co już mam za darmo. <clears throat> Wróćmy do, o czym chciałem mówić? A, do tej cewki. To jest tranzystor KT907 ruski, no, ledwo letni się teraz robi, bo tam 7 watów mocy, to dla niego to w sumie do dużej częstotliwości to pikuś, znaczy do tej częstotliwości akurat to jest dla niego pikuś, on tam przy tej częstotliwości dużo większą moc wyda. Tak w sumie mógłbym tutaj jeszcze jeden ten opornik wyciągnąć z bazy, tak bym mógł mu tutaj dać gdzieś pobór około 1 ampera, to 15 watów by miał przy 15 voltach. No i dobra, ale na czym tam żeśmy wcześniej już wyleciałem z wątku. Chodzi o to, że cewka nie posiadająca żadnych rdzeni jest cewką powietrzną. Czy to jest tak nawinięte, czy to będzie nawinięte zwój przy zwoju pionowo, tak jak Tesla robił te cewki do wysokich napięć. Cały ten zysk energetyczny, to co ludzie tutaj sobie mówią, że to jest zysk, no to niech sobie podłączą taki generator, niech podłączy sobie ten drugi talerz, na to położy identyczną cewkę, podłączy sobie żarówkę. Żarówka się zapali, na pewno. Przy mocy tam 7 czy tam 10 watów na pewno się żarówka będzie świecić, nawet i żarówka 220 V i będzie miał pobór i będzie pokazywać miernik też cuda nie widy, że każdy jeden miernik, jeśli pokażą mi na filmie miernik tego typu, jakiś cyfrowy albo cęgowy cyfrowy, nie uwierzę w te częstotliwości, na tych częstotliwościach, że te mierniki dobrze pokazują. On może pokazać i 10 amper, może pokazać i 5 amper, może i pokazać i 400 voltów i To nie tak, to troszeczkę nie tędy droga, bo przy tej częstotliwości, no prosta zasada, kuchenka w tej chwili indukcyjna, to samo wykorzystuje 1000 watów poboru i myślicie, że tam wyjdzie z tej kuchenki indukcyjnej tam 15 amper i 400 voltów? To mierniki, one po prostu wariują. Się kończy im zakres, się kończy skala. Tu mam pół ampera poboru. Jeśli to by była prawda, to co, że kładą na indukcję taki talerz i pobierają z tego 10 amper, przede wszystkim nie przy takiej grubości przewodu. 10 amper. To jest 1,5 mm kwadrat, to jest maks te 10 amper na nim uzyskać. A po drugie, te 10 amper nawet, jeśli tam by było i te 400 V, to te wszystkie żarówki, które tam ludzie na filmach podłączają, że to dla nich i dla nich, dlaczego te żarówki się pełnym światłem nie świecą? Przy takim poborze 10 amper i przy 400 V, to ta żarówka powinna tylko pełnąć i zgasnąć i się spalić. I to, jeśli to by była prawda, że więcej uzyskamy niż włożymy, a czym więcej położymy, bo to jest prawda, czym więcej tutaj odbiornik damy dla niego, bo ona w tej chwili ta cewka chodzi na zwarciu. Jeśli położymy dla niego odbiornik, przybliżymy tutaj drugi talerz i to nam prąd pobór się zmniejszy. Dlatego się zmniejszy, że zestroimy, podamy odbiór. I będzie taki prąd tu pokazany, jaki będzie odbiór położony. Nic więcej, nic poza tym się nie zmieni. <clears throat> Gdyby to jeszcze raz była prawda, to położyć drugi talerz i byśmy mieli ten wzmocniony prąd, co za problem tym prądem zasilić z powrotem ten układ. Jeśli tam byśmy sobie dali stabilizator napięcia, wystabilizowali z powrotem na te 15 V, moglibyśmy sobie jakiś tam nawet dać kondensator, który by nam filtrował te napięcie, bo tutaj z dużych częstotliwości musimy odfiltrować wysokie częstotliwości, żeby z powrotem podać napięcie zasilania na ten tranzystor. I jakbyśmy podali, byśmy mieli obieg zamknięty. A nadmiar energii byśmy mogli sobie korzystać, nie? Z tego nadmiaru. To dlaczego tak ludzie nie zrobią? Jutro postaram się nawinąć kolejną taką cewkę. <clears throat> I po prostu sprawdzimy dokładnie, co się dzieje na tej cewce. Sprawdzimy, na jakiej częstotliwości to pracuje. No w sumie to już wiemy. Nadajnik pracuje na 2,4 do 2,5. Oczywiście jak nie ma nic w pobliżu, jeśli zbliżam rękę, to nawet do 3 MHz. Skacze częstotliwość. Zobaczymy potem, co się będzie działo na tej cewce odbiorczej. No przesłać energię na odległość można, no przecież to dawno było wiadomo, przecież radio na tej samej zasadzie działa. Przecież fala <clears throat> wyemitowana trafia do naszej anteny. Antena też musi być zestrojona, żeby wpadła w rezonans do tej częstotliwości. I na układzie, w radiu, na układzie, <clears throat> który wchodzi na układzie, na obwodzie LC się generuje jakieś tam napięcie, czyli to napięcie jest. Czyli jeśli fala elektromagnetyczna została wysłana w eter, to tak samo i z tego eteru my tą falę możemy odebrać. Tylko jakbyśmy zaczęli stosować tego typu nadajniki, to byśmy mieli taką sieczkę w eterze, że nie byłoby możliwości żadnejkolwiek, byśmy nie odebrali nic. No, zresztą sami słyszeliście, co się dzieje w radiu. Co się dzieje w radiu. Pracuje na 2,4 MHz, radio jest ustawione na 100 i 101,4. Jak nie wierzycie, to wyłączam zasilanie. Radio gra. Włączam zasilanie, radio nie gra. A częstotliwościomierz pokazuje. Do kolektora zbliżymy. No, rękę mam w tej chwili 2,4, no 2,5, 2,4 MHz. <coughs>
23 Fotografyczne wspomnienia roku 1990.
Także pozdrawiam, zapraszam do oglądnięcia kolejnych części z tego nadajnika.
Polska płyta Kai.
Faktycznie, jak położysz rękę na tej cewce w tej chwili, to się czuje ciepło. Znaczy nie to, że ona się grzeje, ona jest zimna, zalakierowana tutaj jeszcze lakierem, żeby te zwoje po prostu się sobie nie latały. To jest taki krążek przylakierowany do pleksy. Coś jeszcze miałem tutaj obliczyć. A, miałem obliczać długość tego przewodu, ale długość, żeby pokazać wam, że według wzoru nawet takiego przez zwykłego fizyka udostępnionego przez, a przede wszystkim przez radioamatorów, pozdrawiam SP4 SKI, I przy okazji przez radioamatorów, że antenę można sobie wyliczyć co do milimetra, praktycznie bez miernika, który <clears throat> można później zestroić. Potem ewentualnie zależy jeszcze, na jakiej wysokości jest zamontowana, też trzeba współczynnik do tego dodać. Co się znajduje w pobliżu, jakie są odległości przede wszystkim od ziemi. No i zobaczymy, no. Także pozdrawiam, zapraszam do następnego odcinka. Będziemy się bawić z tą Free Energy. Jeśli to prawda, że drugi talerz zasili mi z powrotem ten talerz, to będziemy mieli darmową energię. W co naprawdę głęboko chciałbym wierzyć. Pozdrawiam.